Witam panie i panów w grze polegającej na traceniu hajsu. Dzisiaj pokręcimy kołem losu, aż skończy się czas na trzecim poziomie. siedemset lajków, kolejny film z kręcenia kołem losu, bo wiadomo, że wydawanie S M jest fajne, jest spoko, tym bardziej jak w sumie nic z tego nie ma, bo nic się jak na razie nie udało ciekawego zrobić za S M-y, które wydałem. No i, i to jest dobre, że was nie boli kieszeń. Mm, ale dobra, dość pitolenia. Zaczynamy kręcić. Na początku mam osiemnaście darmowych kręceń z tomboli. To na co liczę, to są kościanki i pierścień półksiężyca. W sumie na tym mi najbardziej zależy. Jak na razie nie ma szału. Księga obróbki kamienia może się przydać. To to normalna szansa na jackpot. Nie wiem co to jest, nie ogarniam większości nowości. O, mogła być ta książka. O, ten lew też byłby nie najgorszy. Nie ogarniam w ogóle tych wszystkich nowości. Może nie wszystkich, ale części nowości nie ogarniam. A część tych nowości, których nie ogarniam, to już tak naprawdę starości. O, to, to, to klucz. Fioletowa pota. Może do, na drugi poziom uda się. O, może na... W sumie nie wiem co to jest, ale mogłoby polecieć. Może na drugi poziom uda się wejść na tych darmowych losach. Patrzcie co się dzieje. Drugi kluczyk. Ładnie, ładnie. I lecimy. Hmm, sety? Nie. Krwist, patrzcie, kolejny klucz. No magia. Tak właśnie dzie- dzieje się magia. Kręć.
Nagrywam innym programem, bo Frapsem się nie dało. Zainstalowałem O B S a i pewnie już teraz nim będę nagrywał, bo mi się bardzo spodobał, jest przekozacki. I mam też inny program do nagrywania dźwięku, także nie będę musiał już za każdym razem synchronizować dźwięku z obrazem. O to, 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 patrzcie co się dzieje. Pięknie. Chciałem tego lwa. Nawet bardzo. Ja już myślałem, że kolejny klucz. O, to też jest dobre. Transfer bonusów już chyba dwa mam takie, czy trzy. Poleciały teraz i jeden mam, kupiłem za cztery K K. To też spoko. To, kolejny klucz. Za darmo to ja kościanki wylosuję. Jak tak dalej pójdzie. Jedziemy. Patrzcie, no. A, już myślałem, że się zatrzyma. Jednak nie. Dawaj, dawaj. No, mógłby większy skład polecieć czy coś. Bo non stop tego używam praktycznie. Ostatnio mi się skończył. I była lipa, bo tam sporo syfu zostało. Takiego, co był mi, był mi potrzebny ten syf. No to też by było dobre. Ale już kupiłem, przedłużyłem. I jest dobrze. Odżywka. Tutaj te ikony całkiem inaczej wyglądają. Widać, yy, widać, widać co to jest w grze. To, to mi w ogóle nie przypominało czegoś takiego w worku. W sumie nie wiem, co mi to przypominało w grze. Krwisty kamień. Za darmo to się fajnie kręci, nie? W sumie nie tak za darmo, bo miałem chyba ponad dziesięć tysięcy smoczych znaków i zostało mi pięć tysięcy trzysta. Także nie takie za darmo. Kolejny lew mógłby być. No to koło tak dziwnie się zatrzymuje. Raz wolno, raz szybko. O i teraz już lecimy z S M.
Przepustka? Nie, nie będę narzekał na dziesięć S M. Może się nie opłaca, ale ja nie będę płakał. Lecimy dalej. Sety. Jedna setka. Symbolicznie. Wiadomo, liczy się gest. O, chyba będzie klucz. Nie. Odżywka. No, chyba wiedzą, że małpiszon mi zdechł. Bez szału. Dalej. Ciekawi mnie, jak pójdzie na trzecim piętrze. Trzecim piętrze, trzecim poziomie. Tylko piętra w głowie. Rada nawet nie najgorzej w sumie. Będzie na zwojowanie jakieś czy coś. O, teraz będzie chyba klucz. No jasne. Jeszcze parę. Kręcimy. O. No już myślałem, że rada będzie, ale będzie. Ło, ależ to koło zaszalało. Myślałem, że dużo wcześniej się zatrzyma na kluczu. Albo na radzie. A to się zatrzymało tu dopiero. Normalnie jak otwieranie skrzynek w C S G O. Fajerwerki. Mhm. Jest kamień, jest szarfa. No, może być. Przyda się. Na pewno się przyda. Może w końcu raz wymieszam sobie jakiś taki prawie że perfekcyjny kostium i będę przedłużał. No, może klucz? Nie. Może klucz? Nie. Hm. I poty na, na szybkość ataku. W sumie nie, niezbyt mi są potrzebne, bo teraz zielonych jest pełno. Ale jak muszą być. Rada kolejna. Spoko.
Często te rady tu są. Jest klucz i są olejki. Olejki się bardzo przydadzą. Wejdź do następnego poziomu. Aha, i tu mamy dziesięć minut, także musimy się sprężać. O, kostium mógłby być. Dzik jest. Szok. No to już są fajne nagrody. To już nie ma lipy. No, czapka fajna. piętnaście dni tylko. Ale może być. Fajne jest to, że można sobie wykorzystać, kiedy pasuje. Kiedy mi pasuje. Kiedy nam pasuje. Pet. O, nie, nie najgorzej. Nawet bym powiedział, że dobrze. Albo bardzo dobrze. Ha, kolejny. Szok. Trzeba będzie tego zwierzaka ogarnąć w końcu. Ło. Kamień kowala. Aha, bo to jest ten gorszy. To nie jest magiczny kamień, tylko kamień kowala. Z niego się robi zwój... Nie, podręcznik kowala. No, powiem wam, że nawet nie najgorzej. Dużo lepiej niż mieszanie zbroi. Trzy, cztery kostiumy pod rząd, czy trafię któryś? No jasne, piętnaście dni. Nie wiem nawet, czy są piętnastki i trzydziestki, czy tylko piętnastki. To jest ciekawe właśnie też. Teraz będzie to. Nie. Kurde. No to jest chyba to, że przenosi pod grotę od razu. Tak mi się wydaje. Pod wejście do groty. Nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem. Teraz będzie zielona znowu, bo mnie lubią. Nie. Będzie kostium. Nie. Ale zaszalał. To jedno z tych dłuższych kręceń. Dobra, jeszcze trzy klucze.
No, korzystnie. Korzystnie tylko, że nie mogę znaleźć jak na razie tych ripost duchowe uderzenie. To jest problem. O, klucz będzie. Te metale to bez sensu, no ale niech będą jak muszą być. Odżywka. Nie, fasolka. Ciężko wyczuć. Hmm. No, może być. Aha, bo to jest świadectwo. Myślę, że to jest na jakiś czas. W sumie to tych wierzchowców już mam dużo. Naj, najfajniej, czy najlepszy to jest ten lew. Najlepiej jak poleci lew. No ewentualnie dzik, to wiadomo, ale z dzikiem nie ma lekko. Kostium jakiś? Nie. Kamień kowala. Nie mam zwoi boga smoków, to będę miał podręczniki chociaż. Sporo tych szarf jest, ale jeszcze nie trafiłem żadnej. A ciekaw jestem właśnie, czy da się tak zrobić, żeby te szarfy ulepszać tymi czerwonymi, które mam z tamtego openingu. W sensie, żeby wrzucać tą jako pierwszą, a tamtą dru- tą czerwoną jako drugą. I czy wtedy będzie się ulepszać, czy nie? To mnie ciekawi, bo wtedy w sumie wystarczy jedną mieć taką, żeby tylko zacząć i później już można sobie ulepszać. No jest rada, już chyba trzecia albo czwarta. O, jest dzik. Ale nie dla mnie. Co będzie? Klucz? Nie. Olejki, spoko. Przydadzą się. Przydadzą się, bo teraz mam do oddania chyba jeszcze trzydzieści dziewięć notatek. Kluczyk pięknie. Już powoli czas się kończy. Na piętnaście dni też czapka. Mam dwie czapki i kostium chyba. No to by mogło polecieć, bo nie wiem co to jest. Aha, już jesteśmy na trzecim poziomie. Także trzeba kręcić szybko. I tutaj czas jest na wagę złota. Na wagę S M-ów. O, są znowu kostiumy.
Dobrze. Nawet nie zwróciłem uwagi, na ile było. No, chyba na piętnaście dni. O kurde. Myślę, że zatrzyma się na tej czapce. Tak sobie. O, kościanka jest jedna. No, lepsze niż fasolka, która była dalej. Znowu kościanki. No, chyba będzie to. Nie. To. To. <laughs> Pedek na godzinę. Czapka. Oh yeah. Szok. Mam komplet. Jest pierścień półksiężyca, ale to on już jest z całkiem innej strony. Kolejna czapka, pięknie. piętnaście dni. Tylko w sumie nie wiem, czy one są z bonami. Muszę przeczytać. Czy one są bez bonów, bo jak są bez bonów, no to nie tak pięknie. Szalone. No, chyba nie. Chyba bez bonów. Bo tu nie piszę nic o bonusach. Ale zaraz sprawdzimy. Kościanki mnie nie lubią. Spoko. Chociaż jedną jakbym wykręcił, to już będę się cieszył. Hm. Może być.
No. W miarę. Powiem wam, że ta Marasenna mi się nie podoba w ogóle. I nie chciałbym jej trafić raczej. No pewno lepsza od fasolki, ale... O to, to, to. Kolejna zielona księga. Gdzieś mam chyba dwie dropnięte, jedną kupioną. I dzisiaj chyba trafiłem trzy. To już jest sześć. To całkiem, całkiem, całkiem. Pedeków nie potrzebuję. Trzy pedeki. Ironia losu. Nie podoba ci się Marasenna? To masz fasolkę. Czasu minęła prawie połowa. Był dzik. No ale kościanki rzadko się pojawiają. Tak zauważyłem. A to jest jakiś zwierzak. Bo ogarnąłem, przeczytałem, co to jest. Czyszczenie kadeków. <clears throat> I dalej. O, pierścień półksiężyca. Ale jest szarfa. Może być. Mogłaby polecieć jeszcze ta niebieska, to byśmy zrobili jakieś porównanie. Czy ta niebieska to jest chyba jakiś tam turkusowy, czy jakiś kolor? Mikstura pośpiechu. Nie ma rewelacji. O, jest kościanka. Ale nie będzie kościanki raczej. No. Tak, żem czuł. Nie ma kościanki. O. Nie za bardzo. Jakby to była rada, to jeszcze. Może być. Znowu są kościanki. Chyba nie trafię nawet jednej. Masakra.
Na początku się fajnie kręciło, ale teraz już jest lipa. Naroda. Hmm. To też mi się nie przyda. Średnia pompa. Powiem wam. O, może kościanka? Nie. Jezu. Jezu, zlituj się nade mną. Księga obróbki kamienia. Kościanka znowu jest. W obiegu, ale na pewno już nie będzie. Ło, tych transferów to już mam tyle. Powoli się kończy czas. Jest kościanka. W kole. Jest pierścień półksiężyca w kole. O, chyba będzie rada. Nie, zielona. No, w miarę. Pech versus koło losu. To tak, to, to samo jakby napisać NoQuzo versus koło losu. Chyba jeszcze ze trzy pakiety muszę załadować i wtedy może dopiero coś tam się trafi. Jakąś kościankę. Nie, teraz już nie będzie. Chyba że będzie taki mega fart. Jeszcze zakręcę ze trzy razy i, i koniec.
Pedek. Nie chciałem hejtować tego koła losu, bo raczej nie lubię narzekać, ale no nie ma szału. Ty, czemu już się skończył czas? O, skończył się czas. A, kliknąłem zadychę. Może trafię Bengala. Co będzie? Fajerwerki. Jakoś za szybko coś mnie oszukali z tym czasem. Dobra, zobaczymy. Mój depozyt przedmiotów. Zobaczymy, czy ten kapelusz nie przypisze. Kurde, jak przypiszę, to mi się skończy. A tak się da. O, da się tak. Czas trwania piętnaście dni. Czas użytkowania rozpoczyna się wraz z zakupem przedmiotu. Podczas trzaskającego mrozu coś tam, coś tam, bla bla bla. A to jest bez bonów. Transfer bonusów. Księga obróbki kamienia. Straty taty, pięć rad pustelnika. No, poszło prawie, no gdzieś tysiąc dziewięćset S M. Eliksiry poszukiwacza trzy, zielone księgi cztery. No, tych zielonych ksiąg sporo poleciało. Bo w sumie to jest drogie. Szarfa króla to przypiszemy od razu dwie sztuki. I jedziemy niżej. Tych olejków trzy sztuki. Mm, tu jest ten jeden kostium. Tylko że to chyba można sobie tylko tak założyć dla szpanu, nie? Bez szału. Jak dla szpanu to bez szału. Dwa kamienie kowala, świadectwo renifera. Kostium renifera. No to tak samo, no piętnaście dni to nic nie daje w sumie, poza wyglądem. Odżywka, tu znowu eliksiry dwie sztuki. Jakoś dziwnie to się nie połączyło. Chyba z każdego poziomu są osobno. Pieczęć walecznego lwa, z tego jestem najbardziej zadowolony. Dobra, tyle.
Przypiszę. Przypiszę, poszpanujemy. Dobra, wyciągnę te pierdoły z I S O i... I co? No. Chociaż tyle. Zobaczymy, jak wygląda ta szarfa. O, i skocz. Jakaś taka krótka. Rozmiar S. Dobra, skoczę, zobaczę, czy da się, zrobię cięcie teraz. Zobaczę, czy da się ulepszyć. No i jestem już u tego głąba. Wyjątkowy materiał, przenieść bonusy. Kombinacja chyba. Chcesz połączyć dwie szarfy? No pewnie. Prosta, prosta. Szarfa dwa ulegnie zniszczeniu. Niepowodzenie. Ale da się tak zrobić. No to całkiem spoko. Dobra. Może nagram niedługo film, jak ulepszam tam te szarfy. W ogóle mam dużo pomysłów na nagrywanie, ale nie mam aż tyle czasu. Także bida, ale może to się niedługo poprawi. To na razie.